Boże Narodzenie to czas składania sobie życzeń. Dziś częściej niż tradycyjne kartki wysyłamy SMS-y lub maile. Ale chyba nikt w regionie nie dostał tylu życzeń i to tradycyjnych, co 12-letni Krzyś Majka z Rzeszowa. Dzięki listom i pocztówkom chory chłopiec ma przyjaciół w całej Polsce, a nawet daleko poza jej granicami. Bo tak właśnie działa marzycielska poczta.
Patrz, to są dzisiejsze przesyłki. Popatrz, ile tego dzisiaj przyszło.
Skąd 12-letni Krzyś ma tylu przyjaciół? Mama umieściła profil chłopca na portalu Marzycielskiej Poczty, stworzonej z myślą o dzieciach, które z powodu rehabilitacji, choroby czy uciążliwych zabiegów są pozbawione normalnych kontaktów z kolegami, tak jak Krzyś, który ma przepuklinę oponowo-rdzeniową i z tego powodu nie chodzi.
Ogranicza się jego takie życie towarzyskie szkoła i po szkole to jest nauka i potem praktycznie rehabilitacja, bo codziennie jest Krzysiu rehabilitowany i tego czasu na takie zabawy z przyjaciółmi trochę brakuje. A dzięki Marzycielskiej Poczcie ma ten taki też wirtualny kontakt, ma nowych przyjaciół.
Na stronie są informacje o zainteresowaniach dzieci i ich marzeniach. Co pewien czas nadawcy Marzycielskiej Poczty i odbiorcy spotykają się też na zlotach, jak mówi Krzyś w realu. Sam był na takim w Toruniu. Miał okazję porozmawiać z niektórymi osobami, z którymi dłużej koresponduje. Jak mówi, uwielbia przesyłki Marzycielskiej Poczty.
Jakbym nie dostała listów, to bym miał smutek po prostu na twarzy. A jak dostaję po prostu, to mi się uśmiecha, o tak.
Najwięcej listów i kartek przychodzi oczywiście przed świętami, nie tylko z całej Polski.
Tu dostałem z Anglii chyba, to z Białorusi, a to z Irlandii.
Listy są zawsze bardzo osobiste i ciepłe.
Czytałam, że ostatnio miałeś dwutygodniową przerwę i teraz musisz nabrać zaległości, więc życzę powodzenia.
Listy do Krzysia lubi czytać cała rodzina.
Nigdy się nie spodziewałem takiego odzewu. Zewsząd podziwiam ludzi, którzy piszą, założycieli, bo jest to wspaniała sprawa.
Krzyś przynajmniej na część listów odpowiada. Za wszystkie dziękuję na portalu Marzycielskiej Poczty, przesyłając nadawcom swój uśmiech.
Nie wszyscy.